Hejka w szafie fana. Co powiecie na eksperyment? Piłka nożna to jedno, ale dziś powiemy sobie trochę o bardziej jajowatej piłce. A to dlatego, bo ktoś znajomy ogarnął mi taką koszuleczkę Crusaders. Prośba o subiki z dzwonkami i lecimy. Crusaders to zespół rugby z Nowej Zelandii. Co ciekawe, taką samą nazwę ma też północnoirlandzki klub piłkarski z siedzibą w Belfaście. Crusaders to najbardziej utytułowany klub rugby w Nowej Zelandii z 11 tytułami mistrzowskimi i dwoma regionalnymi. A w swoim pierwszym sezonie 1996 zajęli ostatnie miejsce w lidze. Na przestrzeni wszystkich swoich lat istnienia mieli zaledwie trzech prezesów. Ich pierwszą nazwą było Canterbury Crusaders. Natomiast samo Crusaders to spuścizna związana z kościołem chrześcijańskim. Mistrzostwo w 1999 było niezwykłe. Do playoffów weszli z czwartego miejsca dzięki czterem zwycięstwom w ostatnich czterech meczach. A potem już pokonali wszystkich. Podczas radości zawodników w 2020 niefortunnie uszkodzili historyczne trofeum, które wyglądało tak. W 2011 ich stadion zniszczyło trzęsienie ziemi i od tego czasu muszą grać na mniejszych obiektach. A to już wspomniana koszulka Crusaders. Jak to na rugby przystało, mamy tu trochę więcej sponsorów, ale po kolei. Najfajniejsza na pewno góra czerwona na czarnym tle. Z przodu też fajny wzór jak 3D, sponsor, herb klubu Crusaders, logo producenta technicznego Adidas i jeszcze jednego sponsora na kołnierzyku, a dwóch innych na rękawkach. Nie zabrakło słynnych trzech pasów Adidasa na tym modelu Aero Ready. Od środka Adidas i rozmiarówka, jest i metka, no i z tyłu kolejni sponsorzy. Tych brakuje kanałowi Szafa Fana, więc wszystko robię sam i z pasji. Zawsze możecie więc pomóc, dając znać o moim kanale nowym osobom. Dzięki i na razie.